Szewska, Jolie, Brasserie Cafe, Gospoda pod Złotą Marią, nowoczesny budynek ING, Szewska w kierunku Odry, dom handlowy, kiedyś najnowocześniejszy dom handlowy w całej Europie, przyćmił nawet Berlin, w tej chwili troszeczkę podupadł. Obok kościoła Kubus Hotel, wejście do kościoła, epitafia, herby, ogłoszenia solidarni z Ukrainą, gnomik, krasnalek jedzie na motorze, katedra Kościoła Polsko-Katolickiego pod wezwaniem Świętej Marii Magdaleny, dawny miejski kościół parafialny Świętej Marii Magdaleny. Epitafia, nawa boczna, zapalone świece, ofiara na świeczki, nawa boczna, wejście do kościoła, nawy boczne, ołtarz w głębi, nawy boczne, otwarte miejsce pochówku, kaplica złotników. A więc zostali tutaj pochowani złotnicy lub członkowie ich rodzin. Jest tu trumna.
Ze złożonym ciałem leży obok i najprawdopodobniej jest to miejsce pochówku znamienitego rodu złotników. 1584 kamienne epitafia, nawa boczna, kolejne miejsce pamięci tych, którzy budowali tę świątynię i tu spoczywają. Daj Pani odpoczynek. Ci, którzy tu leżą, budowali tą świątynię. Wygląda to na słup 1801, płaskorzeźby osób spoczywających w tym miejscu. 1602, a także małych dzieci, które zmarły i zostały najprawdopodobniej w tym miejscu pochowane. Dziękuję za uwagę.